Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, jak się wymawia kuzyn po angielsku. Ale najpierw chciałem wam opowiedzieć o czymś, co jest ważne dla mnie. A może już wiecie, że jestem w Hiszpanii i się uczę hiszpańskiego. Przez ostatnie prawie trzy miesiące pracuję z takim nauczycielem, który ja uważam jest naprawdę super. I on ma na imię Borja. Jakbyście wy akurat uczyli się hiszpańskiego, to chciałem polecić Borję przez to, że on naprawdę jest super nauczycielem. Tutaj widzicie jego adres mailowy, to napiszcie do niego, jakbyście chcieli się nauczyć hiszpańskiego albo już się uczycie hiszpańskiego. On jest native'em z Hiszpanii, on się uczył filologię hiszpańską, on mówi bardzo dobrze po angielsku też, ale naprawdę on jest super gość i bardzo go mocno polecam. On może z wami pracować przez Skype albo przez internet. I napiszcie do niego, jak macie jakieś pytania, albo chcecie się uczyć hiszpańskiego, albo już się uczycie hiszpańskiego. Okej, dobra, to teraz to, to, co chciałem wam powiedzieć, to jak się wymawia słowo kuzyn po angielsku. Bardzo często słyszę, że Polacy tak mylą to i, i mówią coś takiego, tak jakby to było po polsku, że mówią cousin albo coś podobnego. I po angielsku mówimy cousin, cousin. I wiem, że to jest łatwo, żeby to pomylić przez to, że te słowa są naprawdę podobne, ale jest całkiem inna wymowa. To nie mówimy cousin, tak jak po polsku, mówimy cousin. To pamiętajcie, że to słowo się wymawia cousin. Dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Jak wam się podobał, dajcie kciuka do góry, subskrybujcie. Na dole zobaczycie linka do mojego PayPal. Oczywiście zawsze jestem wdzięczny, jak mi pomagacie z moim kanałem. I e, dzięki, że ogólnie oglądacie mój kanał. Do następnego razu. Cześć.